Na osiemset metrów jeden czterdzieści jeden jedenaście to bariera nie do pobicia jak na razie, mimo że zmieniają się metody trenerskie, mimo że zmienia się technologia wykonywania strojów, obuwia dla sportowców, tutaj od trzynastu lat nic się nie zmieniło. Dzisiaj już zakończył swoją karierę, dzisiaj zajmuje się promowaniem lekkiej atletyki, zajmuje się tym wszystkim, co sprawia, że młodzież nabiera energii i ochoty do tego, aby uprawiać sport. A dzisiaj jest w Bydgoszczy, dzisiaj jest po to, żeby promować nasze e, przyszłotygodniowe wielkie wydarzenie, Mistrzostwa Świata w biegach przełajowych. Szanowni Państwo, dziękujemy, że jesteście dzisiaj z nami. E, nasz gość po długim tournée po różnych miejscach w Bydgoszczy, w których promował naszą imprezę, kończy wizytę w naszym mieście dzisiejszą tutaj w Węgliszku. Wilson Kipketer, witamy.
In northern countries, it's very cold.
Pochodzę z bardzo małej miejscowości w Kenii. Przeprowadziłem się do innej kultury, do innego klimatu, do Danii. To było szczególnie trudne ze względu na to, że to kraj północny i było tam po prostu bardzo zimno.
And then also uh, getting my coach to train, he comes from Poland, so I had to deal with almost, let's say, three mentality, because uh, mentality of Africa, mentality of Denmark in uh, Europe, and then the mentality of Eastern Europe with my coach. So it was really, I had a hard time putting all these things together, but uh, I managed to make the balance.
Na początku nie było łatwo, bo moim trenerem był Polak, mieszkałem w Danii, więc musiałem połączyć e, co najmniej trzy mentalności: afrykańską, tą północnoeuropejską i wschodnioeuropejską w jedną całość. E, Ale to się chyba udało.
At bay. But the man to watch is in the middle of the picture with the red shorts, Wilson Kipketer. And as I say that, he starts moving through. That's Mochebon coming through. Keter's just behind him. Here he comes. Rodale senses there's danger from Mochebon and steps up a gear. Wilson Kipketer is in third. He's in second now. Rodale must sense there's danger coming. Mochebon doesn't seem to respond. But here comes Wilson Kipketer, as he always does, that relaxed rhythm carrying him away from the rest of the athletes. Rodale's tiring. Athing Mu coming through again and snatches the silver medal. Wilson.
Because in, uh, from ninety-five or maybe ninety-four until, uh, ninety-seven, so I won, uh, almost thirty-three races without, uh, nobody defeating me. But in ninety-eight, so I had, uh, some ups and downs because of the malaria. But this is what I was talking about, development of every year, because, uh, ninety-five, being a world champion, I was running from behind.
ninety-seven, I was moving forward. But in ninety-six, I was not in Atlanta, but I ran in that year one forty-one eighty-three. So my target was to run maybe the same time in, uh, ninety-seven. But I started in indoors with uh, one forty-two.
Kiedy, kiedy biegał w dziewięćdziesiątym piątym, dziewięćdziesiątym szóstym i dziewięćdziesiątym siódmym roku, to łącznie wygrał z rzędu trzydzieści trzy biegi. E, różne, na różnych eventach komercyjnych, na mistrzostwach łącznie było zwycięzców trzydziestu trzech, trzydzieści trzy biegi wygrał, natomiast też w różnych sytuacjach. Czasem był pretendentem do tytułu, czasem tego tytułu musiał bronić. Za każdym razem jest to troszeczkę inna sytuacja mentalna także dla, dla, dla zawodnika. Natomiast no, później przyszedł ten nieco gorszy czas.
So I think, uh, if you have any question anyway until there, so we can deal with this first, and then.
There was there was one question.
Jeżeli Państwo macie pytania do tego okresu, czyli do tego okresu zwycięstw, nazwijmy to tak, to teraz jest do, do tego etapu.
Ja może wcześniej powiem, bo dowiedzieliśmy się, że ma trzydzieści osiem lat w tej chwili i mam pytanie takie.
Yeah, we realized that thirty-eight years old.
Po pierwsze, te pierwsze kontakty z trenerem polskim, jak one wyglądały?
Is your first contact with uh, Polish
Czy to była jakaś selekcja, czy to była jakaś szkółka biegaczy i czy ten talent i praca, jak to wyglądało?
uh, it's how the school programs uh,
Kilka słów na ten temat. Bardzo mi, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, ja oglądając ten bieg, czy narzucał pewien, pewien styl biegu, swoje tempo.
and some people question.
Widzę, że utrzymywał cały czas swoje tempo, nie pozwalając się, że tak powiem, doścignąć.
Uh, rhythm all the time, keeping the uh,
I to jest ciekawa sprawa. Czy to jest takie narzucenie pewnego rytmu, tempa w czasie tego biegu?
uh, you were you uh, uh, you were on the from the start, from the start time, you keep your, your rhythm of uh, running.
Yeah, in the beginning when you see ninety-five, so why I was starting from behind, so I want to keep my rhythm so nobody can disturb me. And then afterwards, so I want to be in front also so I can keep my rhythm. So I didn't want the other to, to disturb my rhythm, so I have to get that rhythm so I can run in my style, my steps, and I can keep that rhythm for a long time.
Rzeczywiście strategia taka była, żeby wychodzić zaraz na pierwsze miejsce, albo możliwie szybko na pierwsze miejsce, jeżeli na to pozwalają rywale, to wtedy zawodnicy sobie nie przeszkadzają i jest o wiele łatwiej utrzymać ten szybki, równy styl biegu, taki rytm, który pozwala jakby do, dopracować i im więcej jest harmonii wówczas w oddychaniu i w pracy, w pracy organizmu. What about Polish coach?
With the Polish coach, I think so, uh, my coach was working in, uh, in a club in Denmark.
So at the time, I was in another club. So, but in nineteen ninety-three, December, so I changed the club to, uh, where my coach was coaching. And I was injured in that year. I was, uh, I had an operation in my knee. You have to translate that first before I go longer.
Sytuacja była taka, że na początku w Danii już trenował w innym klubie i w dziewięćdziesiątym trzecim roku zdecydował się na zmianę tego klubu, bo tam trenował jego kolega. To była też trudna sytuacja, bo w tym czasie przeszedł operację kolana.
And then so I was training in the gym, and, uh, my coach was training also there with, uh, his wife, Maria Novak. I think so, you know, she's, uh, doing a, a heptathlon. And they were training, so they asked me, say, oh, Wilson, maybe we can help you with some exercise. And I said, so why not? And I'm, I'm training. If you can show me something better, please. And we start from there.
I tam właśnie poznał polskiego trenera, który tak naprawdę na początku chciał pomóc jakby w rekonwalescencji tego kolana i pomóc w kilku takich podstawowych ćwiczeniach, które miałyby spowodować powrót do zdrowia.
As it comes into the straight, Sepeng is kicking hard. Wilson Kipketer is not closing, or is he? It's neck and neck now, and he's coming to the line, and he's gonna go ahead slightly. Keter it is, but Sepeng is holding him, and they dip for the line. Well, it was almost a photo finish there between the two of them. I think he's